Hej, hej!
Hej.
Witamy Was bardzo gorąco na odcinku liniowym. I taki właśnie pomysł zaproponował Michu. A więc co, Michu, no przedstaw swoje dzisiejsze gwiazdy.
Więc mamy linię od najmniejszej do największej, czyli szczęśliwe, super, ekstra i na koniec mega linia.
Ale zobaczcie, jak to fajnie rozkminił. Mieliśmy trzydzieści osiem złotych na wymiankę i tu jest akurat trzydzieści osiem złotych, Michu. Nie? Za wszystko wymieniłeś. Wabank, można powiedzieć.
Albo na grubo, albo wcale. To zaczniemy od malucha, którego mamy z numerem sześćdziesiąt sześć. No i jedziemy. Będziemy szukać czego? Sakwy i biedronki. Sakwa i biedronka. Mamy jedno, mamy drugie. Tu jest biedronka i na dole pusto. Dalej pik i cytryna. Pik mamy na górze. Tu mamy kolejny. Cytryna i na dole pusto. Dalej gruszka i śliwka. Jest śliwka. Tu mamy komplet i na dole pusto. Kolejne dwa, czyli pomarańcza i kwiat. Pomarańcza i kwiat. Jest kwiat. Tu jest kwiat, ale bez pomarańczy. Dalej garnek i tęcza. Garnek i tęcza. Czy my coś takiego w ogóle mamy? No, no nie mamy.
Nie ma.
No to dalej. Kości i słońce. Mamy kości, jedne, drugie. Tu mamy słońce i tu mamy słońce. Kolejne dwa. Serducho i dzwon.
Ej, a pika mnie. O, o, o.
No, no właśnie też tak na niego spojrzałem. Serducho i dzwon. Dalej tu mamy dzwon i na dole mamy jeszcze dzwon. Kolejne dwa, czyli księżyc i winogrono. Księżyc i winogrono. Winogrono mamy, jedno, drugie i księżyc na dole. Dalej słoń i banan.
Słonia mamy, banana mamy. I to na tyle. Przedostatnie dwa, czyli ananas i arbuz. Arbuz jest. I tu mamy dwa arbuzy. Dwa ostatnie, czyli klucz i truskawka. Klucz i truskawka. Klucz mamy. I tu mamy, ale nie mamy truskawki. Więc wychodzi na to, że jest pusto. I tak właśnie jest. Także najmniejszą linię mamy pustą.
A słuchaj, zostały Ci trzy zdrapki. Ile obstawiasz, że tutaj wpadnie?
No tu wpadnie siedemdziesiąt pięć tysięcy, tam wpadnie sto czterdzieści. No i w megalinii czterysta dziesięć.
Wysokie loty mierzysz tutaj.
No a każdy by chciał. Dobra, mamy super linię, dziewiąty numer. I będziemy szukać kwiatów i kości. Kości mamy. Tu mamy kości, tu mamy kwiat. Tu kwiat, tu kwiat, tu kwiat i kości. Dalej mamy kraba i leżak. Krab i leżak. Nic takiego tu nie widzę.
Bo nie ma.
No to jedziemy dalej. Serducho i dzwon. Serce jak dzwon. Jest serducho.
A to w jakiejś reklamie jakieś było, nie? Serce jak dzwon.
No, w reklamie jakiegoś leku. Możecie napisać w komentarzach, jeżeli pamiętacie tą reklamę, co to za lek był.
No bo mi się tak coś kojarzy, ale tak ci powiem, że nie pamiętam.
Dalej mamy cytrynę i koronę. Jest cytryna. No i to na tyle. Więc kolejne dwa, czyli arbuz i wiatrak. Mamy wiatrak jeden, drugi. Jest arbuz. I tu mamy jeszcze wiatrak. Dalej słoń i rolki.
Słoń na rolkach.
Słoń i rolki. Jest słoń, jeden, drugi. Tu mamy komplet. Tu mamy słonia. I to na tyle. Więc kolejne dwa, czyli rower i moneta. Jest rower, moneta, kolejny rower. Tu mamy monety i na dole pusto. Kolejne dwa, ptak i czapka.
Jest ptak. Tu nic, tu nic, tu nic. I tu na dole mamy ptaka.
No ta piłka by mogła ci wpaść.
No zobaczymy. A póki co mamy podkowę i sakwę. Sakwa i podkowa. Mamy podkowę. Tutaj też. I tu mamy dwie. Dalej. Biedronka i gwiazda. Mamy gwiazdę, biedronę. Tu mamy biedronę, tu mamy gwiazdę, biedrona i tu pusto. Dwa ostatnie. Tęcza i parasol. Tęcza i parasol. I, i mamy parasol i mamy linię.
Tadam!
Tu mamy jeszcze parasol. Tutaj. Tu i tu mamy komplet. No dobra. Czyli tu mamy linię, a w linii mamy zwrocika
Ale i dobrze, od czegoś trzeba zacząć, Michu.
trzy razy B. Drugi maluch się spisał. No to teraz wchodzimy we większe zdrapki. Ekstra linia, szósty numer. No i szukamy. A czego? Okularów i kraba. Krab i okulary. No co, ktoś coś widzi?
Krab.
Tu mamy kraba. No i w całej zdrapce to będzie tylko jeden symbol. Więc dalej. Biedronka i serducho. Jest biedrona. Tu kolejna.
O, już lepiej niż pierwszy przebieg.
Następna. Tutaj nic, a na dole mamy biedronę. No ależ dziwne, że serducha nie dali.
No.
Taki pospolity symbol. Balony i rolki. Są rolki. Tu balony, rolki. Tu balony, tu balony i tu balony. Rolki. I na dole mamy rolki. Dalej kolejne dwa, czyli leżak i lody. Jest leżak. Kolejny. Tu mamy dwa leżaki. Tu mamy leżak. I na dole pusto.
Nie ma.
Słoń i motyl. Jest motyl.
Tutaj nic, tu mamy aż dwa motyle. Tutaj nic i na dole też nic. Diament i moneta. Tu mamy monetę. Tu mamy diament. Tu kolejny. I, i na dole mamy diament. Klucz i wiatrak. Tu mamy wiatrak. Tutaj nic. Tu mamy wiatrak. I na dole też mamy wiatrak. Kolejne dwa. Tęcza i klapki. Tęcza i klapki. Ktoś coś widzi?
Ja widzę dwie tęcze na granatowej.
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Tutaj. Tu za to klapki. I na dole pusto. Kolejne dwa, czyli ptak i łódź. Ptak i łódź. I tak, tu mamy dwie łódki, nawet trzy. A motyla nie mieliśmy? Mieliśmy. Tu mamy łódź. Tu były ptaki. Tu mamy łódkę. I na dole pusto. Więc dalej mamy dzwon i mamy cytrynę. Dzwon, cytryna.
Dzwon na pomarańczowej.
Jest dzwon, jeden, drugi. Tu mamy dzwon. I tu na dole mamy cytrynę. Dalej korona i kwiat. Jest kwiat. Tu są aż dwa. Tu mamy kwiat, tu mamy kwiat.
Ile księżyców ci brakuje?
No. I coś nam dołoży? Tak, na samym dole nam dołoży kwiata. Dalej. No chciałaś, masz. Popcorn. Popcorn i sakwa. Mamy sakwę. Mamy dwa popcorny. I co dalej? I dalej mamy sakwę. No i to na tyle.
Zostały nam dwa ostatnie, czyli piłka i słońce.
A chciałam powiedzieć, że tak myślę, że słońce wpadnie.
Piłka i słońce. Mamy słońce. Tu mamy słońce. Tutaj, tutaj, tutaj. Patrzcie, ile, ile słońc nam wpada.
Jeszcze piłka.
I piłka. No ale nic nam to nie robi.
Ale zobacz, jakby ci oprócz tego słońca dali księżyc i gwiazdę. Księżyc i gwiazdę, to zobacz, ile byś miał wygranych.
No. Trzy różne? Tak jest. Więc zdrapka pusta.
Dobra, jest na razie dwa do jednego, a więc by wypadało, żeby ostatnia zdrapka była wygrana.
No a tym bardziej, że jest to mega linia. A jeszcze tym bardziej, że jest to trzynastka. Naprostujemy ładnie, wygłaszczemy.
Podtrzymamy kciuki tak mocno.
Tak jest. Także jedziemy. Będziemy szukać szminki i kłódki. Szminka i kłódka. Jest szminka. Tu szminka. I na dole coś nam dołoży? Nic. Mm. Więc dalej. Dzwon i lody. Dzwon i lody. Oj, tak słabiutko. Tak słabiutko.
Mogłabym powiedzieć nawet, że krytycznie.
No. Ani jednego, ani drugiego nie mamy. Klucz i słońce. Jest klucz. Jest słońce. Tu mamy klucz. Tutaj mamy ładnie kompletami. I na dole słońce. Dalej. Prezent i diament. Jest prezent, jest diament. Tu mamy kolejny. Tu mamy znowu komplecik. Tu diament. Kolejny diament. No tych diamentów sporo wpada.
Mhm.
I na dole pusto. Więc dalej mamy biedronkę i mamy winogrono. I tak, biedronka jest, winogrono jest. Tu mamy winogrono.
Tu biedronka, tu biedronka i tu winogrono. Kolejne dwa, czyli ananas i serce. I ładnie komplet mamy na górze. Tu jest arbuz, to nie. No i co na górze dało i to tyle?
Nie, ananasa masz?
I jest ananas. Tu kolejny.
No to już akurat pusto.
No i tyle. Auto i moneta. Jest auto. Tu mamy auto.
Na zielonej.
Na zielonej. Tu mamy auto. Tu mamy komplet. I na dole pusto. Dalej. Podkowa i kokos.
O, kokosa to ja chyba tutaj nie widziałam.
Podkowa i kokos. Jest podkowa. No i co?
No i jest podkowa.
I to tyle. Żółw i pierścionek. Żółw i pierścionek. Widzicie coś takiego? Tak, pierścionek jest.
No i ci powiem, że z żółwiem będzie problem. No z pierścionkiem zresztą też.
No, tylko jeden pierścionek, a żółwia w ogóle. Więc dalej mamy wiśnie i mamy piłkę.
No wiśni to troszkę widziałam.
Wiśnie i piłka. Są wiśnie, jedne, drugie. Tu znowu mamy dwa razy. Tu, tu, ale bez piłki. Więc dalej mamy arbuza i motyla. Arbuz, motyl. Motyl jest, arbuz też. Tutaj, tu i tu na dole mamy komplet. I tu arbuz. Dalej. Foto i gwiazda. Foto i gwiazda. Jest gwiazda, jest foto. Tu mamy komplet. Tu foto, tu gwiazda, tu gwiazda. Tu.
Aparat wyżej.
A jest, dobra.
I gwiazda koło rowera zaraz, na zielonej.
No faktycznie. Dobra, dalej. Gwiazda, foto, gwiazda. Dobra, dalej. Sakwa i tęcza.
O, te to są.
Tęczę mamy.
Dalej mamy sakwę. Cyk, proszę bardzo, jest linia.
Widzisz, twoja trzynastka.
Mamy tęczę. Tu mamy tęczę. Tutaj. I to na tyle. Zostały nam dwa ostatnie, czyli flaming i popcorn. I jedziemy. Jest flaming. Tu mamy flaminga. Tutaj. Tutaj. I tu mamy popcorn.
A poczekaj, bo na fioletowej, na różowej miałeś motyla jeszcze. Co prawda zegarka nie było, ale motyl był.
No dobra.
To co, najpierw bonus, zobacz bonusa. Może coś dołożysz.
No dobra, to będziemy bawić się o osiemdziesiąt złotych, tak?
Dolar.
Czyli co? Tu osiemdziesiąt, w linii dwadzieścia i mamy stówę?
No ja stawiam na dolara. No blisko, blisko, prawie. Za dolar można perły kupić.
No dobra, czekajcie, bo zgubiłem linię.
Na zielonej.
Tu mamy. A w linii mamy.
No i zobacz, jak ładnie.
I tak dobrze.
I Michu, zobacz, tym sposobem jesteś dzisiaj na plusie.
Mamy draping od dłuższego czasu na plusie.
No bo ostatnimi czasy, ostatnie odcinki tak nie bardzo wchodziły, nie? A wiesz, co ci powiem, Michu? Bo tu już widzę, że się zbierasz do zakończenia. Mam dla ciebie niespodziankę.
No, jaką?
Zmniejsz troszeczkę. Bo wiesz co, w ramach tego, że tu mogło być absolutnie pusto, to tak na pociechę, to ja ci coś wzięłam. Za calutkie osiem złotych ja ci nagrodę pocieszenia wzięłam. Chociaż ci wyszło dzisiaj na plusie, bardzo fajny wynik, to Michu, no zdrap sobie od Kamilki. Bo to tak na pociechę miało być. Głównej dziś nie trafiłeś, to może i wiesz, może i tutaj wpadnie.
Mamy podkowę i krzyżówkę.
A podkowa to teraz w czwartek właśnie wyszła.
To co? To no to się z tobą podzielę.
Krzyżówę najpierw, a podkowa zostaw na, na...
Ja drapię podkowę, a ty drapiesz krzyżówę. To krzyżówa na bok. I mamy podkowę. czterdzieści cztery numer. No to zobaczmy, co w tych bonusowych zdrapkach. Wygrywające to czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt trzy i trzydzieści osiem. Dobra, a my mamy osiemnaście, trzydzieści siedem, dziewiętnaście, czterdzieści jeden, trzydzieści osiem. Mamy wygraną.
Ej, zobacz, jaki fajny pocieszacz widziałeś?
dwadzieścia osiem, jedenaście, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt osiem i na końcu pięćdziesiąt pięć. I wygraną mamy pod trzydzieści osiem, a jest to zwrocik.
No i super, zobacz, jak dołożysz sobie do puli. A jeszcze jak krzyżówa będzie wygrana.
Najgorsze, że ja nie lubię w tej zdrapce kontrolnych szukać.
No one są gdzieś porozkładane po brzegach podkówki chyba.
Mam, o, dobra, mam. Dwa razy S. Także ja dorzucam do mojej puli wygranych. A teraz Kama bierze się za krzyżówkę.
No to teraz Kamilka do boju. No ja muszę sobie tu przemeblowanie zrobić, bo ty masz za daleko ten statyw. O. O, może tak. No dobra, słoneczka miała być dla Radzia, a miło z jego strony, że jest dla mnie. Także, kochani, krzyżóweczka. Najmniejsza, z numerkiem dziesiątym. Może to będzie strzał w dziesiątkę. Co myślisz, Michu? Myślisz, że tu będzie główna?
No zobaczymy, oby.
No to trzymaj kciuki tam mocno zza kulis. A my jedziemy, dwie pierwsze literki i zobaczcie, lepiej być nie mogło. E i A. Z A to dobrze wiemy, że zawsze jest dużo drapania. No ale masz coś tępy drapak, ci powiem. Dobra, wystarczyło go odwrócić. I zobacz, ja miałam dzisiaj tylko dopingować. A tutaj zobacz, jak pięknie z A i E poszłam. To jedziemy kolejne. Z i U. No tutaj już troszkę gorsza sprawa. Ale U czasem też się sypie. Chociaż miałam takie krzyżówki, że Z też w dużych ilościach wchodziła. No raczej wszystko. C i R. Dobra, na pewno w garbie mamy R-kę. Tutaj R-ka w gramatyce. I w Darwinie będzie przedostatnia, a ostatnią mamy tu. Jeszcze w pocisku sobie wymaszmy C. I ruszamy z kolejnymi K i J. Dobra, K tutaj troszkę widziałam. O, J też jest. O, a Z-kę mieliśmy, nie? Tutaj jeszcze K. Dobra, kolejne. I i S. Dobra, w nosie mamy S-kę. Tutaj widzę, że sypią się I, a S-ka zresztą też. O, tutaj ładnie list się otwiera. To teraz czas na N i M i zobaczcie, ładnie utworzyło się pierwsze słówko.
Tutaj N, tutaj N, a tutaj mamy M. O, zobaczcie, drugie słowo. No, z moich zdrapek jedna była wygrana, może i druga będzie. No na razie to na tyle. Y i T. Dobra, do gramatyki ładnie nam wpadają obydwie. Tutaj sobie wykreślimy do listu. Ale zobaczcie, jak tutaj Gogol się twardo trzyma. No może go... O, i zobaczcie, już się teraz nie będzie trzymał. Ale go wymietliśmy. Tutaj G. O, mamy trzecie słówko. Michu, zobacz, jest wygrana.
No i elegancko.
Kolejna zdrapka. Żebym wiedziała, to bym dobrała ci więcej tych bonusów. Dobra, jedziemy dwie ostatnie literki. Czy my coś dołożymy? No na pewno nie z V-em, ale W nam da. Nazwisko i, kochani, mamy czwarte słówko. No Michu, zobacz, cała szóstka w naszych rękach. No i więcej tu chyba nic już nie będzie. A nie będzie, mamy gramatykę jeszcze. Michu, licz.
No niby pięć.
Mamy Jemen, mamy nos, to już dwa. Nazwisko to trzeci, mim czwarty i gramatyka piąty. To wychodzi na to, że mamy pięć słów, a pięć słów to jest dycha, Michu.
No i elegancko.
I to ci powiem, że to jest rekord w tej zdrapce, bo my chyba więcej niż sześć złotych to tutaj nie mieliśmy. Kontrolnej literki, a no i muszą się zgadzać. Także zobaczcie, jaki draping. No to my dzisiaj jesteśmy, właściwie to ty jesteś ostro na plusie, no bo te zdrapki były dla ciebie. Czekajcie, uprzątniemy sobie stanowisko. A mogę zrobić podsumowanie?
Możesz.
No i dziękuję. Z takimi zdrapkami to mogę co dzień. To co nam tutaj nie weszło? Nie weszła ekstra linia, nie weszła, nie weszła szczęśliwa linia, ale za to zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. W super linii piąteczka, w podkowie druga piątka, mega linia dała nam cztery dyszki i krzyżóweczka. No można powiedzieć, że ta krzyżówka, chociaż to jest tylko dziesięć złotych, ale to nasz taki mistrz ceremonii, bo dała dychę. Także ile mamy, Michu? sześćdziesiąt złotych. To znaczy ogólnie to ty masz, ale mamy na pół, nie? Dobra, słoneczka, to my właśnie z takim wynikiem, z takim obrazkiem żegnamy się z wami. Dziękujemy pięknie za oglądanie. Pozdrawiamy Was bardzo cieplutko. Życzymy wszystkiego dobrego, pięknych, słonecznych dni i...
Do następnego.
No to pa!
Pa.